Witam was wszystkich bardzo <laughs> serdecznie w kolejnym i ostatnim odcinku. Tak? Tak. Z szóstym.
No tak, ale mnie teraz będzie słychać?
<clears throat>
Już nagrywasz Frapsa?
Czekaj. <laughs> W szóstym odcinku z serii Battlefield 3 kooperacja.
Dopiero. <laughs>
Dzisiaj znowu gramy z <laughs> No właśnie.
Hitlerem, tak?
I misja Ostatni Dzwonek. Nie wiem, czemu mi się to kojarzy ze szkołą, ale lepiej, żeby mi się nie kojarzyło, bo gram Battlefielda i wolę nie myśleć o szkole w tym <laughs> momencie.
Trochę lekcji będziesz tam musiała odrobić, także...
Ale jejku, tydzień do ferii. Cio. <laughs>
<laughs> Maski burzy i lecimy na Szczecin.
Maski burz, jazda. Aha, to coś. Gdzie my jesteśmy? Ja tak kompletnie tutaj nic nie widzę. Czekaj, bo... Halo.
W maskach musimy być. No chodź.
Ej, nie, bo nie widzę w ogóle nic kompletnie.
Tutaj chodź.
Aha, dobra. Co to za pomieszczenie w ogóle było jakieś?
Ej, to ci się... Aha, bo ty skoczyłaś do windy.
No właśnie nie wiem.
Dobra, teraz będziemy musieli...
Co to było?
Windę. O, tutaj będzie fajnie, popatrz.
Mogę zjechać windą?
Tutaj ile ludu na nas czeka.
<laughs> Dobra, nieważne. O kurde, coś tam strzelają. <laughs> Ej, poczekaj, mam czerwony ekran.
No tak, tu jest ich z 5, 10.
<laughs>
No. Na jakim ty poziomie to włączyłaś?
Chyba easy. <laughs> Znaczy, miałam nikomu nie mówić. <laughs> Ale dobra, wszystkim i tak mówię. Nie no, przyznaję się, gram na easy, bo nie potrafię.
<laughs> Jak to hardcore jest, widzę.
Jaki hardcore, co tu mówisz? Na hardcore, żeby nie było na przykład napisane ile pocisków. Czy ja dobrze mówię?
Nie, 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 bo tutaj normalnie będzie. To nie zależy od poziomu, wiesz o tym?
Tylko na multiplayer...
To tylko w grze w multiplayerze.
Kurde, tam jest gitara w ogóle. Obczaj. Hej, chodź, pośpiewamy. <laughs> No to chodź.
No to chodź, czekaj, zanim ten to...
No to... O kurde, granat. Akurat mi podłożyli granat, to po prostu nie wierzę.
No to, a gdzie ta gitara jest?
Gram ostatnio na takiej mapce na multiplayerach, coś takiego było. On się tu schował i myśli, że go nie widzę. No po prostu...
Też? To jest metro.
Metro. Dobra.
Metro. Wchodzimy w metro.
A tu jest gitara, patrz, obczaj.
Będziemy... Ten?
<laughs>
Ej, takie piękne dzieło sztuki.
Nie, no to mnie rozwaliło. Znaczy gitarę rozwaliło, ale...
Rozwalił.
<laughs>
Popatrz się rozwalił. <laughs>
Dum, dum, dum. <clears throat> Dobra, nie bawimy się, nagrywamy.
I ciebie. Ej.
<laughs> Dum.
No tak, dobra, idziemy.
Czekaj, zjadę sobie po tym.
Chciałeś obrabować kasę.
Chciałam sobie zjechać ze schodów.
A sam spadł mi normalnie. No mi właśnie zjechał. Musisz na to środkowe <laughs> wejść. Będziemy zjeżdżać tak ze schodów teraz, dobra. A coś ci nie wychodzi, patrz. I
O kurczę, ale fajnie.
Słabo skaczesz.
Dobra. <laughs> Metro. I teraz strzelam. Ojojoj, ojojoj. Gościu weszedł do metra, widziałam. Ale to byłeś ty chyba.
Gdzie? To byłem ja.
<laughs> A ja już lecę, kurde, już taka nadzieja, że sobie coś postrzelam. Oj. Nie daj się zabić.
Nie daj się zabić. No, nie da się zabić, jak możesz. Co, idziemy na górę? Gotowa?
Nie, idziemy do piwnicy.
Tutaj będziesz musiała rozbroić bombę.
<laughs>
No chodź. <laughs>
Nie, ja chcę pić, czemu nic nie ma? Ej, wysprzedali wszystko.
No to ci terroryści sobie zabrali.
<laughs> To ci terroryści sobie.
Za darmo. O kurde, mamy 56 sekund.
Terrorystom się chciało pić. Jak to?
No, musisz rozbroić tam bombę.
Co takiego? Co takiego?
<clears throat> Tak ci mówiłem. No, ja cię będę osłaniał, idź.
Gdzie mam iść? Ja nic kompletnie nie znam się na bombach.
Trzeba naciskać. Tutaj, tu. Tu, chodź. Tu, tu. Będziesz musiała naciski naciskać, tylko uważaj, żebyś się nie pomyliła.
O!
Nie pomyl się, proszę.
Spacja! F. Dobra. Z. Jak się pomylę, to co?
No to wybuchniemy.
No to wybuchniemy.
Oboje. Zginiemy.
Masakra. I? Ja pierniczę to...
Ja pierniczę, dobra jesteś.
Ach, przestań. O kurde, zabił mnie. <laughs> Sorki, przepraszam.
Chodź do tyłu, do tyłu, do tyłu chodź, do tyłu, do tyłu, cofnij się.
Co do tyłu? Ja tutaj strzelam.
Wycofaj się, bo nie dam rady. Chodź tu, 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 tu.
No weź, nie umiem tak kierować.
Tu, tu, chodź. Chodź tu. Bo ja cię tam nie odrodzę, bo jeszcze zginę. Schodami na górę, jak fajnie.
<clears throat> Ty się jarasz schodami, wiesz.
O shit, tu ich jest.
No nie no, znowu!
Dobra, zabijaj ich tam, cofaj się, cofaj się do tyłu.
Frajerzy! Frajerzy.
Cofaj się do tyłu, cofaj się do tyłu. Jeszcze, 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 jeszcze do tyłu.
Przeładowywanie jest dla frajerów. Nie lubię przeładowywać.
O kurde, dobra.
<laughs> Czekaj, nic nie widzę.
Czekaj, nic nie widzę.
O kurde, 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 kurde. Oj, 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 oj. Nie no, poradzę sobie, poradzę sobie. Spokojnie. Ja mnie nie zabiją, spokojnie.
Czy to...
On wygląda jak ten gościu z takiego filmu. Nawet nie wiem, ale gdzieś widziałam zwiastun.
Z którego?
Aha, dobra. Nie, nie.
Zginąłeś? O, shit, ile tu ich jest. Cofaj się, wycofaj się, wycofaj się.
Spokojnie damy radę. Nie możemy tu zginąć.
Tutaj. <laughs> Nie możemy tu zginąć, ale za chwilkę możemy. Dobra. <laughs> Jakie to było suche. <laughs> Chodź.
Coś mi się ten...
Ja kompletnie nie czytam tego, co tam pisze na dole.
Coś mi się zamazuje ten jak...
W ogóle, co oni mówią. Ty wiesz o czym to jest w ogóle? Bo nie bardzo.
Nie czytasz tego.
Czekaj, gdzie mamy iść?
<laughs> Mam jakiegoś gościa zabić. Terrorystę. Albo coś tam. Idziemy tutaj, ale nie wiem, dlaczego to się znowu buguje.
No.
Otworzysz to?
Zaraz będzie. O!
No, no.
Jest A.
Jest?
I co teraz? Halo?
O, mi też się pojawiło. No idziemy tam sobie, idziemy.
Idziemy sobie. <laughs> Like a boss.
Tutaj będzie fajnie. Ten budynek jest właśnie podobny do mapy z metro, tam wchodzisz tam do tego i...
No.
Wow, wow, wow. Sakra.
To chyba właśnie na tej mapie wtedy grałam. Metro było takie... Co to za ludzie?
No, było metro. Trochę się tam zabijali.
O kurde, przyjechało ich!
To nasi...
Czekaj, gdzie ty jesteś, bo ja się gubię. Aha, dobra.
Tutaj na górze, chodź, chodź.
Aha.
Nie idź tam, idź tam, nie idź tam, cofaj się, cofaj się, bo zginę.
Gdzie nie idź tam? Gdzie nie idź tam? Aha, dobra, sorki.
Szybko, cofaj. <laughs> Pomalutko, pomalutko.
<laughs> Ja nie lubię powolutku.
Musimy ich rozwalić najpierw tutaj. <laughs> Nie lubisz pomalutku? Trzeba z taktyczką grać.
No, albo z granatem też może być.
Kurde, nie widzę ich.
Nie wiem, gdzie oni są. Aha.
Na górze gdzieś.
Na górze gdzieś po bokach. Wszędzie właściwie. Kurde, ciemno tam jest.
Co, wchodzimy?
Nie ma innej opcji. Ja tam idę. No bo nie widzę, gdzie oni są. O kurde, o kurde, ilu ich tu jest?
Tutaj za tym, za ladą.
Nic się nie stanie. Spokojnie. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. <laughs> Czemu ja mam inną broń?
Za ladą. O, jest. Zabiłem go. No bo ja sobie podniosłem.
Ja sobie podniosłem? Znaczy, że ty czy...
Aha, ty sobie podniosłeś. Ty sobie podniosłeś.
Co jest gra?
Aha, daj sobie jedynkę.
Ale co to była za... Co to...
Daj jedynkę. No, a.
Znaczy, ja lubię tą broń ogólnie, ale...
Shotgun. <clears throat>
Czemu się to ten...
No masz dwie bronie.
Aha, nawet nie wiedziałam. <laughs> Pisze, przeszukaj coś chyba.
No musimy tutaj... O, to będzie fajna misja.
Przestań mi spoilerować, czy będzie fajne, czy nie, wiesz co.
Uważaj, nie wychodź do przodu. Dobra, stój tutaj i rozwalaj ich tu, stąd.
Ja tak troszkę ślepo, a troszkę celuję, więc...
Muszę przeładować, uważaj. Z shotguna chcesz ich zabić?
Przepraszam. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, jakoś tak. Chcę to zrobić stylowo. O, no nie wierzę.
To musiałabyś tak iść.
No właśnie, jestem taka świetna przecież w ogóle w Battlefielda i tak świetnie gram.
Jak on mógł cię zabić? <laughs>
O kurde, ilu...
Zostało mi 69 amunicji.
Nie, wiesz co? Pewnie to jest głupi pomysł, ale...
O kurde.
Granat. Halo?
Halo?
<laughs> Nie, no...
Zawsze mnie sprawdzasz.
No bo w ogóle głupio jest, jak jest tak cicho, to jest tak głupio, bo... Sama to zauważyłam na filmikach, jak jest taka cisza, to trzeba wycinać, jak się nic nie mówi, bo jest bez sensu. Raz tak beznadziejnie nic nie mówiłam po prostu przez jakiś czas, że w ogóle od nowa musiałam nagrywać filmik, bo mnie to wkurzyło.
Mhm.
A, znowu mało mówiłam.
Musiałeś wszystko komentować.
Ej, nie wierzę.
<laughs> Czekaj, poczekaj, cofaj się do mnie, do tyłu.
Aż tak beznadziejnie gram? Nie.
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 Ale gdzie ten...
Zabijaj ich. Dlaczego ich nie zabijasz?
No. Dobra, nic.
A jej palą do mnie. Mam nadzieję, że damy radę. Dobra, daliśmy radę. Idziemy na górę. Dobra, na górze tutaj z tej strony nic nie ma. Oni są z tyłu. Ja tam cofnę się do nich. Nie wiem, zobacz, gdzie oni są jeszcze. Bo mi się wydaje, że tu... O, jest tu jeden.
Ja lecę.
Dobra.
A co się będę?
Jeszcze gdzieś jest.
Co?
Gdzie oni są? Widzisz ich?
Ty obeszliśmy całą naokoło.
Widzisz ich?
To gdzie oni są? Aha, no to fajnie, że my chodzimy po górze.
Na dole muszą być gdzieś. No gdzie on? Pa, gdzieś do mnie walił.
Tam jest!
Nie wiem skąd.
Dobra, mam. Już.
Gdzie? Jest jeszcze jeden.
Już się zginął. Oj. Ej, nie, bo jak skoczę, to zginę.
Oj, chodź tutaj na dół.
Poza tym tu jeszcze są ludzie.
Nie, nie zgin. Nie, chodź.
Ale... Aha, dobra, teraz już może być.
Skacz. Uda ci się, skacz.
Nie, bo przed chwilą miałam czerwono.
O. Żyję.
Dobra.
Dobra. Koniec z maskami w końcu.
Jej.
Rozwalaj ich. Na górze, po lewej stronie.
Lewej.
Jeszcze gdzieś jest?
Nie wiem. Bo tak.
Kurde, teraz...
Tam są.
<clears throat>
<laughs> Wiem, że jak mówię tam są, to ci nic nie mówię, ale dobra. <laughs> Teraz o tym pomyślałam.
Tam są, no wiem, wiem. Właśnie, właśnie tam. Nie, ja wiem, co ty myślisz, wiem, wiem.
No, dobra. <laughs>
O. No, pamiętasz, co ci mówiłem na początku?
Wyeliminuj cel o dużym... Znowu. O dużym znaczeniu.
No to będzie to jest to, co ci mówiłem.
Nic mi nie mówiłeś, żaden spoiler. <laughs>
<laughs> Bez spoilerów. Dobra, idziemy. Chodzimy. Weź tam. Cofnij się.
Czekaj, z rozpędu muszę otworzyć tą klamkę. <laughs> No, butem otworzyć.
No tak z buta musisz przywalić, wiesz, wjechać.
<laughs>
Cofnij się. No. Chodź, chodź, chodź tu, chodź. Może przejdziemy się i znowu tak z zakrętu, tak niby, a nie wiem, o co chodzi, a...
Że niby...
Chodź tutaj.
Normalnie drzwi dla frajerów.
I teraz idziemy.
Ej, czemu nie mam tej krowy?
O, jest.
Ty wchodzisz chyba pierwszy.
O nie. Nie.
Uwaga! Spokojnie. Udało się?
Iha! <laughs> Tak, zrobiliśmy to.
O kurczę!
<laughs>
<laughs> Z profilu jeszcze tak, nie no.
To nie. Opa, jak go szybko rozwalili.
<laughs> Słuchaj, sweet focia na face'a, normalnie taki selfie.
Tak, potem chcieli go, zobaczyli. <laughs> Pokazuję. O, tyle C4 tam jakieś.
No a ten wstaje, no nie i...
Dobra robota.
<laughs> Taki zwrot akcji.
Zombiak.
<laughs> Dobra, nie.
<laughs>
<laughs> Nie no, spoko. Fajnie, fajnie się ten grał. I to jest koniec, nie?
Było. Tak, tak, to już koniec. 11 minut.
Nie no.
<laughs>
Nie no, dobrze było, nie ma co. <clears throat> No, teraz wszyscy mogą zobaczyć, że gram wszędzie na niskim. <laughs> Dobra. <laughs> Nie no, ty grałeś na niskim dwa razy.
Dlaczego? To nie był. Ale to...
W ewakuacji i załatw ich na amen.
Mhm. W sumie tak.
Dobra. No to fajnie było. No to... <clears throat> No to... Czekaj, jak ja się żegnam? <laughs> Kurde.
<laughs> Zapomniałaś.
No dobra, to by było na tyle w tym filmiku.
<laughs> Jesteś zdenerwowany.
Zapraszam do komentowania, łapkowania i subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia innych filmików z serii Battlefield 3. To by było na tyle, jeżeli chodzi o kooperację, a my się z wami żegnamy. Do następnego filmiku.
Cześć.